Najwięcej punktów dla polskiego zespołu zdobyli Smith, punktów osiemnaście i Madden punktów siedemnaście. Wśród gości najlepsi byli Radosław Rancik dwadzieścia osiem punktów i dziesięć zbiórek, a także Martin Rancik dwadzieścia dwa punkty i jedenaście zbiórek. Śląsk, który odniósł trzecie zwycięstwo w rozgrywkach, ma obecnie osiem punktów, o jednym więcej niż Royal Hali Gaziantep, przed którym jeszcze pojedynek z Szawle z dorobkiem sześciu punktów. Inter z jednym zwycięstwem zamyka tabelę grupy M.
To our opponent, uh, I think it was a, a really good game.
Chciałem pogratulować drużynie Śląska Wrocław zwycięstwa.
We started very well. We played our game and we got up.
Zaczęliśmy to spotkanie bardzo dobrze, przede wszystkim realizując dokładnie plan przedmeczowy.
Um, then uh, uh, Wrocław changed the, the momentum of the game with a, a very good uh, full court pressure.
To znaczy dobrze rozpoczęliśmy, ale później Śląsk zmienił przebieg tego spotkania.
We had uh, too many unforced uh, turnovers, which uh, cost us the lead.
Przede wszystkim dzięki skutecznej i agresywnej obronie na całym boisku. Druga część meczu, trzecia i połowa czwartej kwarty, to było wyrównane spotkanie z bardzo dobrą skutecznością obu drużyn, między innymi w rzutach za trzy punkty.
Um, from that point, we uh, played very well. We played very well. It was a tight game. Uh, solid free throw shooting.
To, czego nam zabrakło, to podjęcia decyzji w tych najważniejszych momentach meczu.
Uh, in the end, uh, we didn't have the, the right decisions. We didn't uh, make the right decisions, and uh, it cost us the, the win.
I would like to congratulate Inter Bratislava on their on their great game, the, the, the great uh, effort and great, uh, great uh, performance that they showed here tonight.
Gratuluję Interowi Bratysława świetnego meczu, charakteru i naprawdę dobrej koszykówki, którą dziś pokazali. Gdy przygotowywaliśmy się do tego pojedynku, wiedzieliśmy, że bracia Rancik są bardzo dobrymi zawodnikami. Zwracaliśmy na nich szczególną uwagę.
Before, when we were making the, the scouting and the game plan, uh, we knew that the Rancik brothers were really good players.
Ale powiem szczerze, że dopiero podczas spotkania było widać, jak bardzo są dobrzy. Teraz wiemy to jeszcze lepiej. Inter jest świetnie zorganizowanym teamem z dobrym rozgrywającym Miloseviciem.
Uh, but honestly, uh, on the game now I felt how good really they are.
Mają ciekawe pomysły w ofensywie, rozgrywający podejmuje właściwe decyzje i cały czas wiedzą, co chcą zrobić w ataku.
This is, this was a well-organized team with the playmaker Milošević.
Spotkanie z Interem było milowym krokiem w stronę awansu do drugiej fazy rozgrywek.
Um, I think uh, we came out and uh, we started off a little slow, but um, we picked it up a little bit.
Zaczęliśmy to spotkanie dosyć niemrawo. Na szczęście szybko się podnieśliśmy, poprawiliśmy wiele elementów.
And um, that's that's what we gotta have to continue win.
Właśnie z taką energią, jaką zaprezentowaliśmy od drugiej kwarty, musimy grać zawsze.
And um, just thanks thanks to the fans for supporting us and helping us out.
First of all, congratulations to Śląsk for, for today's win.
Na początek chcę podziękować drużynie Śląska.
Uh, I think uh, we play uh, good basketball, smart, smart basketball, almost all game, and uh, we made uh, a bad decision at the, at the end where they break the where they break the game, and of course uh, we had a big problem in uh, second quarter with the with the full court press, and uh, I think small details uh, decided today.
Myślę, że to było bardzo dobre spotkanie w naszym wykonaniu. Mieliśmy oczywiście problem w drugiej kwarcie z obroną Śląska na całym boisku. Sztab szkoleniowy to przyznał. W ostatniej kwarcie mieliśmy problemy, podejmowaliśmy złe decyzje, jak i w samej końcówce. Ale chciałem także pogratulować całemu mojemu zespołowi. Myślę, że o naszej przegranej, jak i o całym spotkaniu zadecydowały niuanse. Odkąd Emil Rajković został trenerem Śląska, W K S odniósł dwa zwycięstwa w FIBA Europe Cup i jest już niemal pewny awansu do kolejnej rundy. Choć jak przyznaje sztab szkoleniowy, to właśnie dzięki kibicom udało się ponieść Śląsk do zwycięstwa.
The most important uh, I am happy for is that I fin- finally saw some smiley faces in the in the in the Gliwice, uh, in Gliwice, especially our fans.
Szczególnie cieszę się, ponieważ gdy obejmowałem zespół, większość twierdziła, że te rozgrywki to już zamknięty rozdział, że nie mamy szans na awans dalej. Wyjazdową wygraną pokazaliśmy, że nic nie jest stracone, odzyskaliśmy szansę, a zwycięstwem nad Interem udowodniliśmy to.
And I'm very happy that uh, tonight we have given them the reasons The reason to feel to feel uh, happy about their team.
Najważniejsze dla mnie, że w końcu zobaczyłem w Orbicie wiele uśmiechniętych twarzy, szczególnie naszych fanów.
I would like to thank it, thank them for their support, and uh, I would like to to give them uh, uh, credit for tonight's victory, because in the crucial moments they were really cheering for us, and I hope that in the next games they will not lose faith, but they will come more and more and help us win more with this team to achieve more and more victories.
Bardzo mnie cieszy, że daliśmy im powody, by poczuli radość dzięki swojej drużynie. Chcę im bardzo podziękować za dzisiejsze wsparcie. Zwycięstwo w tym meczu to w dużej mierze ich zasługa. W krytycznych momentach bardzo nam pomogli. Dziękuję i zapraszam kibiców do jeszcze większego dopingu. Apeluję o jeszcze większą pomoc w kolejnych spotkaniach. Przypomnijmy, w pierwszym meczu w Bratysławie Śląsk przegrał osiemdziesiąt jeden do dziewięćdziesięciu sześciu. Teraz, po zwycięstwie u siebie, do drugiej fazy z udziałem trzydziestu dwóch drużyn awansują po dwie najlepsze ekipy z każdej z czternastozespołowych grup oraz dodatkowo cztery z trzecich miejsc z najkorzystniejszym bilansem. Dołączy do nich osiem zespołów Euroligi, które nie zdołają się zakwalifikować do fazy Top szesnaście.